Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na spacer po sklepie Action. Pojawiło się wiele ciekawych nowości, które bardzo bym Wam chciała pokazać. Będzie mnóstwo dekoracji i ciekawych rzeczy do domu. Pokażę Wam też kilka rzeczy, które przydadzą Wam się przed świętami. Jeśli jesteście gotowi, to lecimy. Pierwszą nowość, jaką chciałabym Wam pokazać, znajdziecie na dziale z dekoracjami. Jest to bardzo fajna taca z dwoma uchwytami. Może Wam posłużyć oczywiście do przenoszenia talerzy czy kubków, ale myślę, że świetnie się sprawdzi także jako dekoracja, ale raczej, wiecie, na takie duże stoły z racji swoich wymiarów. Do wyboru mamy dwa modne kolory, beżowy i biały, i za tę tacę zapłacicie niecałe dwadzieścia trzy złote. Kochani, hitem tego odcinka są te przepiękne stoliki. W zestawie znajdziecie dwie sztuki. Są wykonane z płyty M D F, a nóżki z metalu. Możecie je ustawić jak chcecie, nie jest to jeden mebel, a dwa osobne stoliki. Udźwigną trzy i pięć kilo i moim zdaniem chyba najbardziej efektownie będą wyglądały jak na tej wizualizacji, czyli umieszczone trochę jeden po drugim. Do wyboru mamy tą jaśniejszą wersję, a jeśli wolicie takie ciemniejsze tony, to jest także taka opcja. Które bardziej Wam się podobają, dajcie znać w komentarzach. A ich cena to niecałe osiemdziesiąt pięć złotych. Jakiś czas temu pokazywałam Wam w jednym z filmów te marmurowe dekoracyjne patery. One były prostokątne i pojawiły się właśnie takie ich zaokrąglone wersje. O, ciężkie. No ale słuchajcie, no są marmurowe. To, co mi się w nich podoba, to właśnie fakt, że w związku z tym, że są marmurowe, to każda z nich wygląda zupełnie inaczej. Dlatego przejrzyjcie sobie kilka i wybierzcie odpowiadający Wam egzemplarz. Patery te wyglądają bardzo efektownie i kosztują niecałe dwadzieścia trzy złote. Kochani, w Action znajdziecie już ten regał do powieszenia na ścianę. Jest wykonany z bambusa i metalu. Ma dwa poziomy i nie wiem dlaczego, ale od razu skojarzył mi się z kuchnią. Wiecie, do organizacji przypraw. A wy gdzie byście go powiesili? Czy może użylibyście go na stojąco? No bardzo jestem ciekawa. Cena tego regału to niecałe czterdzieści złotych. W Action kupicie już takie pledy idealne do pokoju dziecięcego i są od razu spakowane na prezent, także myślę, że świetnie się do tego również nadadzą. Są bardzo miłe w dotyku. Tu mamy model różowy w króliczki, także świetnie się odnajdzie oczywiście dla dziewczynek. Pledy mają rozmiar sto trzydzieści na sto sześćdziesiąt centymetrów i są wykonane w stu procentach z poliestru. Dla chłopców jest jeszcze taki wzór z dinozaurami w kolorze beżowym i tak dokładnie się prezentuje rozłożony. No myślę, że świetnie się odnajdzie w pokoju dziecięcym. I już taki dla obu płci, myślę, z uroczymi misiami, właściwie ze zwierzątkami leśnymi. Tak dokładnie wygląda w całości. I te urocze pledy kupicie za niecałe trzydzieści trzy złote.
Za cztery złote i sześćdziesiąt pięć groszy kupicie takie bardzo eleganckie i stylowe rameczki, właściwie mini rameczki, bo są naprawdę niewielkich rozmiarów. Do wyboru mamy kilka wariantów. Kochani, jeśli uwielbiacie buszować w sklepie Action, serdecznie Was zapraszam do grupy na Facebooku. Wymieniamy się tam opiniami o produktach z Action, polecamy sobie rzeczy i oczywiście też odradzamy te, które nam się nie sprawdziły. Jeśli chcecie wiedzieć, co warto kupić lub chcecie podzielić się też swoją opinią, to będzie mi bardzo miło, jeśli odwiedzicie tą grupę. Link do niej zostawiam Wam w opisie filmu. Bardzo przydatny w Waszych domach może się okazać taki schodek składany. A teraz bardzo modne, ale też praktyczne jest wykorzystanie naszych kuchni po całości, także te szafki są zazwyczaj właśnie gdzieś u góry. Rzadko tam zaglądamy, ale właśnie do tego posłuży nam ten składany schodek. Znajdziecie go w kilku kolorach. Jest antypoślizgowy i zajmie Wam niewiele miejsca. Kosztuje niecałe dwadzieścia osiem złotych. A jeśli nie lubicie mieć tak pusto pod choinką, to za niecałe dziewięć złotych kupicie w Action taki dywanik choinkowy w stylu sztucznego śniegu. A jeśli wolicie bardziej elegancki, to mamy tu wykonany ze sztucznego futra. Dostaniecie go w kolorze czarnym i zobaczcie, jak elegancko naprawdę może wyglądać właśnie to miejsce pod naszą choinką. Ma średnicę sto centymetrów i kosztuje niecałe dwadzieścia pięć złotych. A to już taki wariant bardziej radosny, jest o średnicy sto dwadzieścia centymetrów i wygląda jak taki pas od świętego Mikołaja. Wykonany jest w stu procentach z poliestru i kosztuje niecałe trzynaście złotych. Ze świątecznych dekoracji możecie kupić także takie zawieszki. Tu mamy aż sześć sztuk. To są takie niewielkie zawieszki na przykład na choinkę czy na stroik i kupicie je za osiem złotych i trzydzieści pięć groszy. A tu już choinki, które świecą lampą L E D, są wykonane z brokatu, więc słuchajcie, uważajcie, bo naprawdę się sypią. Ale ślicznie wyglądają także, no, no coś za coś. Kosztują niecałe szesnaście złotych. Jeśli lubicie tego typu dekoracje, to pojawiły się jeszcze takie prezenty. Są bardzo miłe w dotyku, są stworzone z takiego mięciutkiego materiału, jakby futerka czy aksamitu. Możecie je gdzieś postawić i od razu ten dom będzie wyglądać inaczej. Kosztują niecałe siedemnaście złotych. Za niecałe osiem złotych możecie kupić taki zestaw czterech świec. Są w kolorze czarnym i kosztują niecałe osiem złotych. A kochani, jeśli nie lubicie pakować w takie standardowe torby czy papiery, to dostępne są już takie bardzo eleganckie pudełka. Są ze wstążkami, jest dostępna góra srebrna, czerwona i jeszcze złota. Jeśli chcecie efektownie zapakować prezent, to za siedem złotych możecie właśnie to zrobić.
Dostępne są jeszcze takie niewielkie pudełeczka za niecałe dziewięć złotych. Też bardzo elegancko wyglądają. Słuchajcie, jeśli na przykład macie jakiś bon podarunkowy czy biżuterię i nie wiecie właśnie jak zapakować, to macie tu do wyboru różne warianty. I to, co różni je od takich zwykłych pudełek, to fakt, że jak otworzycie, to pojawia się tam świąteczna muzyka. Kosztują niecałe dziewięć złotych. A za cztery złote i trzydzieści dziewięć groszy mamy tu mniejsze wersje tych pudełeczek, które Wam przed chwilą pokazywałam. Bardzo efektowną dekoracją jest ten świecznik. Wykonany jest z metalu i myślę, że będzie niesamowicie piękną dekoracją na Waszych stołach. Do wyboru mamy dwa kolory, złoty i czarny, i jest tam miejsce na cztery świeczki. Zapłacicie za niego niecałe dwadzieścia trzy złote. Kochani, na dziale z organizerami pojawiły się już nowe modele. Na szczęście są w kolorze czarnym, także myślę, że odnajdą się w każdej szufladzie. Każdemu też będą odpowiadać. Na początku chciałabym Wam pokazać największy. On kosztuje siedem złotych i czterdzieści dziewięć groszy, ma półtorej litra pojemności. Jest całkiem spory, także myślę, że tam dużo zmieścicie. Mamy jeszcze taki kwadratowy, troszeczkę mniejszy, za pięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy i to jest właśnie litrowy. I bardzo przydatne takie podłużne, na przykład na nożyczki czy taśmy klejące, za cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. I najmniejsze tu już mają pół litra pojemności i kosztują niecałe cztery złote. Jeśli chcecie sobie zorganizować szufladę, to myślę, że świetnie je jakoś wykorzystacie. Nowością są także wycieraczki wykonane w stu procentach z gumy. Słuchajcie, mi się zawsze takie wycieraczki kojarzą z kościołem, bo u nas właśnie przed wejściem są dokładnie takie. Ale świetne właśnie na tą porę roku, żeby zostawić cały brud z tego śniegu i z deszczu przed domem czy mieszkaniem. I za tą wycieraczkę zapłacicie niecałe piętnaście złotych. W Action dostaniecie już te nowe dyfuzory zapachowe. One są z patyczkami, ale zobaczcie, są w bardzo takim uroczym flakonie, szklanym, z ładną zakrętką i mamy przepiękne, słuchajcie, zapachy, między innymi róża z lotosem. Tu jeszcze mamy połączenie figi z piżmem i myślę, że to będzie niesamowite połączenie. Co my tu jeszcze znajdziemy? O, jest jeszcze trzeci zapach i to jest drzewo sandałowe i bursztyn. No, bardzo jestem ciekawa, jak to pachnie. I te stylowe dyfuzory o pojemności pięćdziesiąt mililitrów kupicie za niecałe dziewięć złotych. Zerknijcie także na dział kosmetyczny, gdzie kupicie perfumy marki Police. Pamiętajcie, że Action wypuszcza czasem popularne marki dużo taniej, ale są to pełnowartościowe produkty. Te od Police są bardzo popularne, tak stacjonarnie występują na przykład w Rossmannie, ale słuchajcie, tam kosztują od siedemdziesięciu pięciu złotych wzwyż, także zobaczcie, że w Action możecie je kupić prawie dwa razy taniej. Na tym samym dziale dostępny jest wyjątkowy zestaw gąbek konjak. Nie wiem, czy spotkaliście się już z tym terminem, więc wyjaśnię, że jest to taka roślina o wyjątkowych właściwościach. Możecie myć tymi gąbeczkami twarz i ciało i mam nadzieję, że będą one miały na waszą skórę zbawienny wpływ. Za dwie sztuki zapłacicie cztery złote i czterdzieści pięć groszy.
Tu już macie hit TikToka. To jest, słuchajcie, gra na refleks. Po włączeniu zaczynają Wam się świecić poszczególne bąbelki i musicie je bardzo szybko naciskać. Są różne poziomy szybkości, no młodzi teraz za tym szaleją, więc możecie im to włożyć pod choinkę i będą zachwyceni. Normalnie kosztują niecałe dziewiętnaście złotych, ale do dziewiętnastego grudnia są teraz na promocjach tygodnia i kosztują już niecałe piętnaście złotych. A a propos promocji tygodnia, jeśli chcecie zobaczyć aktualne obniżki w Action, to film z promocjami tygodnia macie w prawym górnym rogu. I słuchajcie, w tym tygodniu kupicie między innymi cudowne, aksamitne świąteczne bieżniki za dziesięć złotych i obrusy, także myślę, że naprawdę warto je zobaczyć. W Action jest duży wybór oświetlenia na choinki, ale ten egzemplarz jest bardzo ciekawy, bo możecie dzięki aplikacji w telefonie ustawić jasność tych lampek i jeszcze jakieś tam scenariusze czasowe. Świecą ciepłym białym światłem i kosztują niecałe sto trzydzieści pięć złotych. Przypominam, że w Action możecie kupić także takie ramki i słuchajcie, możecie tu odbić rękę czy stópkę dzieci. Jest to świetna pamiątka. Dziecko musi mieć do trzydziestego szóstego miesiąca i myślę, że też to może być bardzo fajny prezent albo dla najmłodszych, albo też dla świeżo upieczonych rodziców. Taką ramkę kupicie za niecałe czternaście złotych. Nowością w Action są także takie świeczniki. Są bardzo ciekawe, zobaczcie, pokryte takim jakby złotym materiałem, bardzo się mienią. Na zewnątrz mają taki matowy, czarny kolor i musicie przyznać, że są w bardzo ciekawym kształcie, kosztują niecałe trzydzieści złotych. Wszystkich nowych widzów witam na kanale i zapraszam do subskrypcji, by być na bieżąco z tym, co się dzieje w Action, a stałych widzów gorąco pozdrawiam i bardzo Wam dziękuję za każdą łapkę w górę i komentarz. A to już nowa półka z takim ciekawym podparciem, jest wykonana z bambusa i zapłacicie za nią niecałe dwadzieścia siedem złotych. Miseczki dekoracyjne, niewielkich rozmiarów, ale myślę, że świetnie Wam się sprawdzą na przykład jakieś cukierki, tak do położenia na stole. Dostaniecie je w dwóch wariantach i one kosztują niecałe dziewięć złotych. Obiecałam ostatnio jednej z Was, że czasem będę przemycać coś dla najmłodszych i na przykład znalazłam taką oto nowość na dziale dla dzieci. Są to takie praktyczne maty, żeby niemowlaki nie bawiły się na podłodze. Myślę, że to jest fajna alternatywa do puzli piankowych. Mata ma wymiar osiemdziesiąt na sto centymetrów i z góry jest wykonana w stu procentach z bawełny, a w środku oczywiście wypełnienie w stu procentach z poliestru. Do wyboru mamy trzy warianty, są to warianty ze zwierzakami i za te maty zapłacicie niecałe sześćdziesiąt złotych. Na dziale dla zwierząt pojawił się ten zestaw szczotek. W środku znajdziecie, słuchajcie, trzy sztuki. Pierwsza posłuży Wam do usunięcia takich splątanych i martwych włosów z sierści. Druga to już grzebień, dzięki któremu usuniecie pchły. I jest jeszcze grzebień tak po prostu do wyczesywania kołtunów. Za ten zestaw zapłacicie czternaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy.
A jeśli chcecie komuś sprezentować na święta zdjęcia, to nowością na dziale z albumami jest taki album ze spiralą. Dostępny jest w kilku pięknych wariantach i kosztuje niecałe sześć złotych. A tu już takie klasyczne albumy, które posiadają z boku wstążkę. W środku są miejsca, wiecie, po prostu tak do przyklejenia zdjęć, nie do włożenia, ale są dostępne w naprawdę przepięknych wariantach. To na przykład taki wariant zwierzęcy. I za nie zapłacicie trzynaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Są jeszcze identyczne, ale już znacznie większych rozmiarów. Tu również mamy na przykład takie warianty. I nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam dostawać zdjęcia, zwłaszcza że wiecie, teraz wszystko się robi w telefonie, wszystko zostaje w tym telefonie i fajnie faktycznie mieć to wydrukowane na papierze. Za te albumy zapłacicie niecałe dziewiętnaście złotych. Kolejny model albumu ze spiralą, już taki na wkładane zdjęcia. Na początku mam jeszcze takie linie i możecie, jeśli oczywiście komuś podarujecie ten album, możecie bardzo ładną sentencję też napisać. Mamy do wyboru też kilka przepięknych wariantów z takimi złotymi elementami, które połyskują dodatkowo. Zobaczymy, jakie to są jeszcze warianty. No, przepiękne, przepiękne naprawdę. Zapłacicie za nie osiem złotych i pięćdziesiąt dziewięć groszy. Na dziale biurowym jest taka oto nowość. Jest to organizer, który przyda Wam się z pewnością do organizacji właśnie rzeczy biurowych, na długopisy. Jest tam jeszcze miejsce na karteczki, na taśmy klejące. Wykonany jest on z bambusa i kosztuje niecałe trzydzieści dwa złote. A na dziale z kwiatami, no bardzo ciekawe rzeczy, słuchajcie. Mamy na przykład takie fiolki z korkiem u góry i w środku mamy takie niewielkie gałązki. No powiem Wam, że bardzo ciekawie na przykład wyglądałyby na takich wąskich regałach, na których zazwyczaj nie ma miejsca, żeby gdzieś coś włożyć. I one kosztują cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. A w takim zimowym klimacie macie dostępne te przepiękne butelki dekoracyjne za niecałe siedem złotych. I jeszcze ktoś ostatnio mnie pytał na grupie, czy są tutaj takie kamyczki dekoracyjne i również w Action je dostaniecie, nawet w różnych wariantach kolorystycznych. Na przykład mamy przepiękny kolor niebieski, jeszcze przeźroczysty i zielony i takie dekoracyjne kamyczki kupicie za cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. Kochani, na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że spadnie nam jeszcze ten śnieg przed świętami, a póki co trzymajcie się cieplutko i nie chorujcie. Pa!